Nasza Wicka z Krakowa przyjechała. W ramach wygranego konkursu. Pani się nazywa Górniak Edyta.
Krakowianka.
Dzień dobry.
Tak jest. Dzień dobry Państwu, dzień dobry.
Dzień dobry. Proszę pani, w jakiej sprawie pani do nas...
Smacznego, jeśli Państwo śniadanie jedzą właśnie, to smacznego.
W jakiej sprawie pani do nas przybywa?
No tak w odwiedziny po prostu.
Nie.
To może zapytajmy się najpierw, jak się mieszka w Krakowie.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze, jesteśmy szczęśliwi.
Ile to już czasu?
Ponad pół roku już.
Ale to nie jest takie na chwilę? Naprawdę, naprawdę mieszkasz w królewskim...
Znaczy, ja jestem kobietą, ja nie wiem, czy to coś jest na stałe w życiu kobiety, <laughs> Ale rzeczywiście naprawdę z perspektywy czasu jestem gotowa z, pełną, z pełnym przekonaniem powiedzieć, że to był bardzo, bardzo dobry ruch.
To ładne.
I dla Alana, dla jego samopoczucia, dla jego wyciszenia, uspokojenia. I w ogóle muszę powiedzieć, że mam o wiele bardziej zorganizowane życie teraz. Jest to po prostu wymuszone tym, że muszę dokładnie planować podróże i jeśli przyjeżdżam do Warszawy, czy w ogóle w jakąś część Polski poprzez koncerty, to muszę to dokładnie zaplanować.
Dlaczego?
Jak mieszkałam w Warszawie, to byłam na wyciągnięcie ręki wręcz codziennie, od rana do wieczora czułam się, że jestem w pracy. Teraz w Krakowie jestem w domu, chociaż zdarza mi się pracować, bo byłam gościem na festiwalu filmowym w Krakowie. E, przepiękne przeżycie, ale, ale generalnie Kraków kojarzy mi się z domem, z odpoczynkiem, z wyciszeniem i z normalnością. Mam czas na spacer, na, na pogaduchy z sąsiadami. Tego nie miałam nigdy w Warszawie.
Pogaduchy z sąsiadem.
To znaczy, że jesteś bardziej anonimowa. To jest możliwe w ogóle w twoim przypadku?
Jestem bardziej anonimowa.
Wiesz, to jest mało Polska, oni w ogóle nie kojarzą, co się w Polsce dzieje.
W Krakowie nie kojarzą.
No.
Mhm. <laughs>
<laughs> Nie no, rzeczywiście mamy dużo spokojniejsze, przyjemniejsze, codzienne życie. Tego mi bardzo brakowało. Myślę, że Alankowi też.
A wiesz, moi...
A on się, bo poczekaj, bo właśnie, bo dzieci właściwie najbardziej przeżywają przeprowadzki, bo my dorośli sobie
On był podekscytowany bardzo właśnie.
Zmiana szkoły.
naprawdę, no ale nowi kumple, nowe środowisko, szybko mu poszła aklimatyzacja?
Tak, tak, tak. Tak, tak. Bardzo szybko, szybciej niż mi nawet. Bo dzieci się bardzo szybko aklimatyzują. On był bardzo pięknie przyjęty przez nową szkołę, International School of Krakow. Bardzo pięknie dzieci go przyjęły i również nauczyciele. I co prawda jego pierwszym językiem był wcześniej francuski, a dopiero potem angielski, teraz jest odwrotnie, ale francuski nadal ma, żeby nie tracić tych kilku lat nauki francuskiego, więc wczoraj było zakończenie roku.
Hmm.
Bardzo, bardzo emocjonalny moment dla mamy. Alanek dostał, został wyróżniony, dostał nagrodę za występ artystyczny, bo zgłosił się do konkursu, o czym nie wiedziałam. Śpiewał piosenkę Adele, Hello. No i
O,
Uuu!
zajął wysoką pozycję.
o.
Śpiewa po kryjomu przed mamą. Usłyszałam go dopiero na, na pikniku rodzinno-szkolnym i, i po prostu byłam bardzo wzruszona. Nie wiedziałam naprawdę, że tak ładnie śpiewa. Ładnie śpiewa bardzo.
A powiedz, czy
Kryje to przede mną.
w ramach rozwoju kolejnych dziedzin działalności wzięłaś się za projektowanie ubrań? Właśnie, jak to wygląda? Ty projektujesz ubrania, rzucasz inspiracje? Na czym to polega?
Proszę Państwa, no podjęłam takie duże wyzwanie, bo bardzo lubię wyzwania i, i jestem dosyć odważną osobą i szaloną i czasem też spontaniczną. Ja powiem szczerze, że Od bardzo dawna marzyłam o tym, żeby zrobić linię, swoją linię ubrań i to nie tych scenicznych, tylko dokładnie tych, które są mi równie cenne jak te, kiedy, kiedy jestem na scenie, bo kiedy schodzę ze sceny, mam zupełnie inne życie. To jest dla mnie też bardzo ważne, cenne i bardzo prawdziwe, równie prawdziwe co scena i muzyka, życie. I ja sobie bardzo, bardzo cenię komfort i bardzo często miałam problem z tym, żeby dobrać jakieś ubrania na moje podróże, tak żebym po prostu rzeczywiście mogła czuć się komfortowo w samolotach, w, w pociągach, bo teraz jeżdżę Pendolino do Krakowa bardzo często, z Krakowa do Warszawy i, i generalnie brakowało mi takich bardzo wygodnych, fajnych, miękkich tkanin, dzianin. I znalazłam firmę w Łodzi. Zresztą poznałam laureatkę, która wygrała konkurs. Spotkałyśmy się wspólnie na koncercie dla Europy. Europa to my. Poznałyśmy się za kulisami. Ona wymyśliła niesamowitą rzecz i, i moje marzenie, które chowałam kilka lat w szufladzie, ożyło. Ona wymyśliła aplikację, która będzie równolegle wydana razem z, z linią, która będzie stanowiła pomoc elektrycznego stylisty poniekąd, takiego wirtualnego stylisty.
Aha.
A, czyli rano nie wiem, co na siebie włożyć, bach, właśnie.
Tak. Jeżeli ktoś ma te ubrania z, z mojej linii Take a Risk albo Make a Wish, bo podzieliłam tę linię, jako że jestem chłopakiem lub dziewczyną, e, tak dokładnie podzieliłam tę linię również kolorystycznie, no to wystarczy najechać, to ona będzie aktywna, ta aplikacja od, od lipca, e, to wystarczy najechać i wtedy tam ma się podpowiedź, jak można to ubranie ubrać z czymś tam.
Mhm.
I dzisiaj my mamy tak niewiele czasu, ja czasami staję przed szafą, nie wiem, co mam ubrać i po prostu można włączyć tę aplikację i ma się takiego stylistę osobistego w telefonie.
A słuchajcie, bo to do was dwóch y, pań y, pytanie, bo wy się wybieracie, zdaje się, y, na tę samą, no nie imprezę, co marsz.
W torebce. Marsz Godności się dzisiaj odbywa w obronie praw kobiet.
O co chodzi?
Chciałam nawiązać do jednego z haseł na twojej koszulce, Take a Risk. I pomyślałam sobie o tym, że jeśli taka kobieta jak ty miałaby podejmować jakiekolwiek ryzyko, to czego by ono dotyczyło? Bo rozumiem, że jesteś za tą inicjatywą i za tym marszem, który jest dziś.
Tak, jestem za. Ja jedyne ryzyko, którego nie podjęłabym, to takie, które narażałoby bezpieczeństwo mojego dziecka. Czy moje własne, tak?
A na wszystko inne jesteś gotowa.
Ale generalnie jestem dosyć odważną osobą, mam dosyć otwartą głowę.
A dlaczego idziesz na ten Marsz Godności?
I ja dzisiaj niestety nie będę mogła uczestniczyć w tym marszu, dlatego że za chwilę po, po naszym spotkaniu jadę ob- uroczyście obchodzić stulecie Żyrardowa, które serdecznie pozdrawiam.
A.
Dzisiaj stulecie tego pięknego miasta i mamy dzisiaj wystąpienie muzyczne, będę gościem muzycznym, więc muszę pojechać tam i mamy przygotowania przed tą wieczorną galą. Natomiast to dla tych fanów, którzy obawiali się, że już odeszłam od muzyki. <laughs> To chyba dobra wiadomość, bo fani tutaj zgłaszali taką obawę, że co prawda super te ciuszki, ale no, czy to znaczy, że odchodzę od muzyki? Oczywiście, że nie, nigdy w życiu muzyka zawsze będzie na pierwszym miejscu. Tak więc nie będę brała udziału w tym marszu, natomiast jeśli mogę się wypowiedzieć przy okazji tej inicjatywy, to chciałam prosić wszystkich polityków, którzy bardzo odważnie mówią O kobietach i w ogóle jakby o decyzyjności w naszym życiu, żeby też tyle samo uwagi poświęcili dzieciom, które już są na tym świecie, bo, bo ja podróżuję po Polsce, zapraszam bardzo często na koncerty dzieci z domu dziecka, dzieci z takich rodzin wielodzietnych i, i im się bardzo mało poświęca uwagi, więc jeśli mówimy w ogóle o życiu, o decyzyjności, o tym, czy kobieta może, ma prawo, nie, nie ma prawa podejmować decyzje co do dania życia następnej istocie, to jest dosyć ważne, żeby też pamiętać o tych dzieciach, które są już na tym świecie.
To jest jedna z, jeden z postulatów, bo tak naprawdę w tym marszu chodzi o, o godność człowieka, godność kobiety, rozumianą też między innymi tym, że w Polsce są bardzo niskie kary za gwałt. Jeśli chodzi w ogóle o gwałty, to bardzo dużo tych spraw jest umarzanych, więc chodzi również o sprawy alimentacyjne, bo jesteśmy na szarym końcu państw europejskich, gdzie płaci się alimenty.
No to dosyć smutne.
Dług alimentacyjny wynosi ponad dziewięć miliardów złotych, wobec czego naprawdę jest o czym mówić i o co, o co walczyć.
O mój Boże.
Bardzo Ci dziękujemy za spotkanie.
Drogi panie, dziękujemy. Edyta.
Dziękuję, pozdrawiam wszystkich Państwa.
Zazdrościmy mieszkańcom Żyrardowa, że dziś będą cię mieć.
E, dziękuję ci, Magda, a teraz już dla Magdy jej ulubieni chłopcy, dla których zapomniała w ogóle o swoim współprowadzącym.
Tak mówi zazdrosny mężczyzna.